Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki. 28 luty 2014. Dzisiaj tak szybciutko, bo za chwileczkę <clears throat> jedziemy z Jolą do Gorzowa Wielkopolskiego i dzisiaj w Gorzowie mamy spotkanie tej grupy z zespołu Razem w Biznesie, która no, przekłada cały system Network Marketing Pro na to wszystko, co stosujemy w Razem w Biznesie. Mamy dzisiaj takie spotkanie, mamy spotkanie z menedżerem Morinda Polska, panią Magdaleną Mus, która właśnie wróciła z Teneryfy, gdzie była taka wiosenne spotkanie. No tak jak kiedyś był to Jade Retreat, dzisiaj to się troszeczkę inaczej nazywa. W każdym razie ma wiele ważnych informacji, ciekawych informacji, planów związanych z rozwojem firmy. Ogromnie się cieszę na to spotkanie, z tego względu, że to kolejny etap w tej naszej drodze, w tym naszym marszu do przodu, w rozwoju polskiego rynku, biznesu Morinda na polskim rynku i na pewno będzie to bardzo, bardzo, bardzo ważne, bardzo produktywne spotkanie. Cieszę się, bo to jest kolejne spotkanie, spotkanie, które znów będzie wzmacniać nasz wspólny biznes, spotkanie, na którym będę mógł znów spotkać się z przyjaciółmi, oczywiście tęsknię za wami, chciałbym, żebyś ty, który oglądasz, czy śledzisz ten kikowy szlak i nie jeździsz na te spotkania, no akurat na te to jest bardzo wąska grupa, bardzo wąska grupa, ale chciałbym, żebyś był, czy była na tych spotkaniach również i wierzę, że z czasem do nich dołączysz. Natomiast mówię, ogromnie się cieszę, bo znów będzie taka wymiana pozytywnej energii. Będzie to spotkanie, na którym kilka rzeczy jakby wdrożymy, poustalamy. Będzie to spotkanie, z którego będziemy wracać znowu na skrzydłach, bardzo mocno zbudowani, zmotywowani, pełni energii do pracy ze swoimi grupami. Bardzo, bardzo ważne. Jak już mówię wielokrotnie, powtarzam ten temat, że w spotkaniach jest siła, że spotkania są krytycznie ważne. A każdy rodzaj spotkań, na który się człowiek kwalifikuje, jest dla niego krytycznie ważny, krytycznie ważny. I mówię, teraz ten wyjazd, to nasze spotkanie jest bardzo ważne. Mówię, w wąskim gronie, nieduża grupa ludzi, ale ogromnie potrzebne do tego, żeby pomóc w rozwoju biznesu, pomóc w tym wszystkim coś, co dzisiaj się na rynku polskim dzieje. Przede wszystkim bardzo jakby dobrze koordynować tą współpracę biura i zespołu Razem w Biznesie i pozostałych zespołów, które na polskim rynku działają w ramach Morindy oczywiście. I jestem bardzo podekscytowany, jestem ogromnie podekscytowany, bo uwielbiam, kocham spotkania. Wiem, że one wpływają na budowanie biznesu przede wszystkim. Do zobaczenia jutro na Kikowym Szlaku. Hej!